Monika Kuriata z tej strony i dzisiaj szybki live z ręki, bo za chwilę wychodzę. Jadę z moim synem na jego e, turniej koszykówki. No ale oczywiście, bo się tak chciałam pospieszyć, więc nie powiedziałam, że jest to moje wyzwanie trzysta sześćdziesiąt pięć dni live'ów i dzień trzysta czterdziesty drugi. Wiem, że nie będę później miała czasu, ponieważ jeszcze będę miała parę rzeczy do zaopiekowania się, więc dzisiaj właśnie szybki live z ręki. Za chwilę wychodzę, tak jak już wspomniałam. Więc tutaj ten powrót do rzeczywistości to wiadomo, więcej obowiązków mimo wszystko, nawet jeżeli obiecałam sobie, że będę jeszcze w zwolnieniu przez jakiś czas, to jednak dużo takich, wiecie, no, codziennych spraw tutaj, kiedy jestem już z moją rodziną, z moimi dziećmi, z moim mężem, to jest jednak tego trochę więcej. Nie ukrywam, że było mi dużo łatwiej, jak byłam małą córeczką <laughs> przez ten miesiąc u moich rodziców i byłam w zaopiekowaniu takim totalnym. Teraz już to trochę inaczej wygląda. I właśnie dzisiaj ten temat powolne zmiany, dlatego że ja z reguły tak mam w swoim charakterze, że lubię mocno do kości, że lubię szybko, że lubię ekstremalnie, natomiast lepszą drogą są powolne kroki. I wiem też, że w przypadku tutaj moim, ale myślę, że to też może ktoś inny też poczuć, że to też jest jego, czy jej, może to też jest wasze. Czuję, że na pewno te małe kroki, taka właśnie ewolucja, a nie rewolucja, przyniosą dużo większe rezultaty. Więc małymi kroczkami zaczynam wprowadzać zmiany. Nie jest to proste, ponieważ jestem przyzwyczajona do tego, żeby robić dużo, i, a wręcz za dużo i żeby wypełniać cały dzień po prostu różnymi aktywnościami. Natomiast chciałabym je zminimalizować. W każdym razie zaczę-, jakby zaczęłam na pewno od tego, że e, zaczęłam pilnować godzin e, mojego jedzenia. Kiedyś już to umiałam, ale później zapomniałam, że to potrafię i nie robiłam przez bardzo długi czas, a pilnowałam tego, kiedy, e, kiedy uczyłam się, tak namiętnie uczyłam się ajurwedy. Robiłam też kursy, jeden za drugim, później kurs na konsultanta, więc wtedy to było dla mnie jakby na pierwszym miejscu, ponieważ jak konsultantka ajurwedy nie będzie podążała za ajurwedyjskimi wskazówkami. Oczywiście wiadomo, że trzeba było. Zresztą to bardzo pomagało uregulować mój układ nerwowy, mój dzień, jakiś taki rytm, co jest bardzo potrzebne, zwłaszcza dla, dla osób, które mają w sobie dużo elementu powietrza i eteru, a ja tak mam.
Więc wtedy było to dla mnie łatwe, ale później stało się trudne. I myślę, że w życiu bardzo często tak jest, że nawet jeżeli coś nam bardzo służy, to czasami wypadamy z tego wagonika i musimy do niego później wskakiwać, czy zatrzymywać ten pociąg, żeby do niego z powrotem wejść. Więc to jest dla mnie właśnie ten czas. Jak byłam u rodziców, to było wszystko takie bardziej uregulowane, dlatego że oni już mają ten rytm taki stały i raczej niezmienny. Tam się za dużo nie, nie ma wychyleń w jedną i w drugą stronę. Ale dzięki temu przypomniałam sobie, jak bardzo ważne jest na przykład jedzenie posiłku tego największego w ciągu dnia, czyli obiadu, tak, do godziny czternastej. Więc teraz staram się tego dalej pilnować. Czyli śniadanie jem do godziny dziewiątej, staram się. Um, oczywiście dopiero jestem tutaj trzeci dzień, nie? Ale spoko, to są takie początki. Już zaraz wychodzimy. Minutkę. Słucham? Zobaczymy, czy, się, czy zdążymy, dobra? No. Dobra. No, także no, mam jeszcze ostatnie dwie minuty, bo zaraz będę wychodziła. W każdym razie, wracając właśnie do tych godzin, czyli tam te małe zmiany, drobne zmiany, to właśnie moją zmianą na razie, na ten moment, którą chcę pilnować, jest to, żeby pilnować właśnie tych godzin. Więc e, obiad do godziny czternastej i kolacja e, o godzinie dziewiętnastej. No i dzisiaj właśnie a propos kolacji, będzie ona trochę później, bo jadę z, z Fabianem na jego turniej koszykówki, więc będę miała trochę spóźnioną kolację. Natomiast takim moim założeniem jest właśnie ta malutka, drobna zmiana pozwalająca na odzyskanie rytmu i też odzyskiwanie zdrowia, to właśnie, właśnie to. Takie, takie, takie małe, takie malutkie, ale myślę, że to jest bardzo, bardzo fajny i ważny krok do tego, żeby, żeby było lepiej. I ja zachęcam do tego, żeby starać się wprowadzać właśnie różne rzeczy, które chcemy wprowadzać do swojego życia dla, po to, żeby było nam lepiej, żeby nam było zdrowiej, żebyśmy się dobrze czuli. To właśnie takie małe zmiany. Aczkolwiek mam już na myśli parę innych rzeczy, tylko właśnie chciałabym sobie jeszcze z tym posiedzieć i wy, wybrać to, co dla mnie będzie najważniejsze, żeby znowu nie wpędzić się w zbyt wielką ilość tych zmian, które spowodują za, wiecie, w niedługim czasie, że, że się odechce, więc trzeba być dla siebie łagodnym. No i w sumie tyle, tyle na dzisiaj. Dzisiaj króciutko, dlatego że jestem tak właśnie w międzyczasie, bo dzisiaj, bo dzisiejszy dzień był taki właśnie bardziej intensywny, jakby, jakby też oczywiście nie to, czego ja oczekiwałam od tego dnia, no ale oczekiwania co robią?
rodzą rozczarowanie. No i tak właśnie zwykle, zwykle to bywa, jak się czegoś oczekuje. Więc teraz już bez oczekiwań, ale z takim właśnie planem na to, żeby, żeby po prostu małymi krokami o to zdrowie zadbać. No a tutaj przyszedł mój kocurek się przywitać i poprzytulać, także tym oto pięknym, cudownym, milutkim akcentem zakończam dzisiejszy live. Cześć Marzenka, bo widzę, że tutaj się pojawiła jedna osoba. Także pozdrawiam serdecznie i no i ściskam, ściskam i oj, mój brat też jest. Cześć, cześć braciszku kochany. No, ja kończę, lecę, idę oglądać koszykówkę i widzimy się pewnie jutro z niektórymi. Trzymajcie się, pa.